Człowieku! I nie rządź mi tu.
Nie rób tego!
No to proszę bardzo, sobie kamerkę weź. Kurka wodna, jak robisz. Proszę bardzo. Jedziesz. Jedziesz! Tego nie rób. Łachmy to.
Chodź tą kamerkę tu.
Powiedziałem, wszystko robię, ale harca nie cierpię.
Chcesz mieć nóg niebieskich?
Zaraz ty będziesz miał fioletowych. I? I co? Czy ty nie rozumiesz? Nie to! Praca! To mam skończone. Garbaty. Pewno nie. Nie kamerę. Już się na... Ryj! Powiedziałem ryj!
O, jeszcze pokazujesz.
No. Za robotę.
Tamto.
Bracie! To zapałóż, a nie! Zapomnij.
Wiesz.
Nie, kurka wodna. Bo jak się śmignę, to czubek. Po co ja się... Nie, nie. Ja już śmigam, już. Co robisz tam? Kurde, łachmyta. Jest.
Dobry.
Dzień dobry, co możesz powiedzieć? Gdzie? Gdzie stoisz? Na co patrzysz? Bierz się za robotę. Człowieku! Kuchnię kończ mi. Bo już mnie wkurza to. Ja ci wychodzę, dokończysz. Masz kurka wodna godzinę. Na, na to. A jak nie, to wypad. Ja już mam dosyć tego. Wypad robisz. Ruchy, kurwa wodna.
Brawo pani Gosiu, kamera spadła i teraz nie ma w ogóle obrazu ani dźwięku.
No.
Dziękujemy ci Jaca, teraz nic nie widać i nie słychać.
No, dziękujemy.
Pani to tam zauważył, Jacek tak zepsuł, brawo Gosia, że pozwoliłaś na to trzy złote.
W ogóle nie ruszę tego.
No i Hugo.
Z jednej strony dobrze. Ruchy! Na co się gapisz? Zapieprzaj!
Ranny Gocha Menelica
Ja pewno.
Tak jak my chcemy, a nie tak jak ty. Jaca, zrób porządek z nią i ustaw tą kamerę.
Masz pecha! Nie! Jest odwrotność. Ja nikomu nie rozkazuję. A, jadą. Dobra, sobie zaraz do pokoju.
Random trochę prywatności się należy dla pani Gosi. Nie Grosza wolności to przykład
No oczywiście. O, w końcu ktoś pomyślał. Szczerze, tak. No kurde, dwie kafelki. No jaca! Wstyd!
Prawa autorskie, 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 prawa autorskie.
To już mnie normalnie, to już mnie znowu ząb boli, głowa z tyłu.
Prawa autorskie,
O, zębem, ale łeb z tyłu. To jest najgorsze.
Prawa autorskie, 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 prawa
Kurka, bo mam taką kuchnię. To wstyd jest!
Prawa autorskie, prawa
Dawno powinno być zrobione. Powinno być dawno zrobione wszystko.
Cześć kolegów?
Nie wlozi łachmytu.
Cześć kolegów?
A co koledzy mają do remontu? Ty tu jesteś i remontujesz.
Prawa autorskie, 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 prawa
A jeszcze no słowo do mnie. Chcesz kolegów? Ale jaja. Jacy koledzy? Ja nie mam kolegów.
Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
Tylko mam widzów.
Autorskie, prawa autorskie, prawa
No to jest y, różnica.
prawa autorskie,
To dzisiaj był.
Ty głąbie. Rób, człowieku!
To dzisiaj był.
Bo zaraz wyjdziesz stąd.
To był dzisiaj.
Rób!
To dzisiaj był.
Garbaty, chcesz tu mieszkać czy nie?
Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa
Jeszcze to słowo do mnie. Mam nerwy.
autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
Ja. Nie, nie.
Autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa
Normalnie potem ci chyba Michał klepie.
Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
Wstyd! Ty będziesz się wstydzić.
Prawa autorskie, prawa
A my za ciebie dostajemy.
Prawa autorskie, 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 prawa
Ruchy, kurka wodna.
prawa.
Nie pracujesz, to zapieprzaj tu chociaż. Mieszkasz tu.
Prawa autorskie, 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 trzy złote.
Chwaliłeś się. Remonty, budowlanka, to, to, tamto. A co robisz? Jak ciele, jak ślimak. To nie wkurzaj nas, tylko widzów wkurzyłeś. Podjęłeś się, to się nie chwa... po co się chwaliłeś? Kurza mnie takie coś. No nie lubię takiego czegoś, no.
Gocha ty kurwo osrańcu kamerę w końcu wypierdol, może w końcu zacznie się szanować.
Ja mogę być, kur. Ja. Ja.
Gocha osrańcu zostaw kamerkę.
Ja.
Trzy złote.
Nie! Albo wam pokażę. Ja tak zapierdziela. Nie wiem, czy jest dobrze ustawione.
Weronika nic nie widać ani nic nie słychać trzy złote.
No, a że nie słucha, to ja nie wiem dlaczego. Kamera jest. Jezu, dobra, mi chodzi.
Gocha kurwa zostaw tą kamerkę, a dla Jacusia za to, że stara i chce, żebyśmy mieli dobrze ustawioną kamerkę zamówiłem kratę żubrówki i trzy dziwki na wyłączność.
Tak jest.
Pozdro Jaca i wszystkich tam na kuchnię, a tego habal siedź cicho i rób obiad dla Jacusia trzy złote.
Co tak latasz, kurde? O, pewno. Takiemu obiad zrobię, kurde, ale z tego nie wiem już. Wypadł. Kupywane, kurde, miał. I żal. A za to co mam? Niedokończoną kuchnię. Tego nie zostaniesz żyć.
Damian pani Gosiu ogarnij jak to on pojechał sobie a zostawił was z tym wszystkim, on na was zarabia, musi to pani Gosia zrozumieć pięć złotych.
Sam sobie kupi. No. Matko jedyna. Kurka wodna! Nerwy już mam. Na ciebie, Jaca. Za tą poziomicą się krywa.
Tu Mariusz. Weź nie dyskutuj z tym łachmytą.
No.
Obiecał remont, a tylko chleje i żre. Jak się wprowadzę, to zrobię porządek.
No.
Będziesz mieć piękną kuchnię. Nigdy nie będziesz musiała się denerwować.
No daj to spokój. Małą kuchnię.
Wstyd za takiego chłopa.
Kochani, żebym ja wiedziała, nie chciałabym remontu.
Złotych. Osrany chłop. Pozdrawiam cię kochana trzy złote.
Dzięki, dzięki. Kurka wodna. Dwa. A, trochę. Żebym ja umiała.
Pani Gosiu.
To bym zrobiła i już było git.
Pani Gosiu, niech pani naprawi kamerę, bo nie mamy głosu i obrazu trzy złote.
Kamera jest. A czemu głosu? A, nie dogadamy się. Ja już mam nerwy.
O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E
Tylko... Mm, Boże. Dobrze, dwie doby nie spałam. Ciele się wyspał. To jeszcze kurka, bo ona nie dokończy mi kuchni. I szczury zaraz ogarniasz.
My to ty.
O E O E O E O E
Ja pierdolę. No jak tak można?
O O E O E O E
Jaca! Się ogarnij. No, od poniedziałku odróbki.
E O E O E O E O E O
Zapomniałeś?
O E O E O E O E O O E O
Ma taka mała kuchnia. Tylko masz trochę to, to. Pół kuchni.
O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O E O
No co za gnida. Ja pierdolę. Jeśli kumpel nie wyprowadził stąd, to ja bym wzięła jego. Wolałabym zapłacić, ja bym miała zrobione. Dwa, trzy dni i mam.
O E O
A ty się bawisz jak dziecko w piaskownicy.
E O E O E O E O E O E O
Ach, my to. Nie, nachla się i spać.
E O E O Trzy złote.
Nie! Tu! Niech tylko zobaczę. A jak wyczuję, nie wchodzisz. Krótka piłka z tobą. Jadę krótko z tobą już. Już koniec.
Gocha, udajesz wielką matkę Polkę, a tak naprawdę chcesz tylko żyć wygodnie, bo jesteś samolubna. Wmawiasz, że poświęcasz się dla dzieci, a myślisz tylko o sobie. Wszyscy widzimy, że chcesz tylko żyć bez odpowiedzialności za życie. Doprowadziłaś wokół siebie do ruiny, oddając życie Danielowi.
Ja pier...
Trzy złote.
No ja. Dzisiaj nie będę na ten temat dyskutować. Na... Hmm. Steven Steven.
Pończochy. Zrobię remont kuchni w moment, ale musisz mi dać twoje seksowne, śmierdzące, czarne pończochy, pończochy, pończoch, czochy. Ach, pończochy mangochy za trzy złote.
Zrób tak, żeby było miejsce na ten. Na Z. Nie sap! Czym zmęczyłeś się?
Random pani Gosi ma pani pozdrowienia od Brady.
Wypocząłeś, kurka, bo nam...
Brady ogląda panią, pozdrowi go pani Bradleyka, strasznie panią uwielbia, trzy złote.
Yy, poza Bejtrika, tak? Ja.